Cześć wszystkim, to Julka, witam Was na moim kanale Z twarzą za książką. Zrobiłam sobie kilkudniową przerwę, bo byłam dość przemęczona i przebodźcowana, ale wracam do Was z czymś, co nie tylko mnie, ale też innym osobom może pomóc z takim przemęczeniem. Mianowicie chodzi o maraton czytelniczy. Maratony czytelnicze zazwyczaj są organizowane przez różne kanały książkowe. No i w zależności od rodzaju polegają na tym, żeby czytać przez określony czas książki na przykład jakiegoś konkretnego gatunku albo nie wiem, z okładką o danym kolorze. Zawsze jest jakaś zasada dotycząca tego, jakie to mają być książki. I właśnie konkretny czas, podczas którego chodzi o to, żeby przeczytać jak najwięcej w tym samym czasie, co inni ludzie biorący udział w maratonie. Ja bardzo lubię takie wydarzenia, bo pomaga mi się to zmobilizować do czytania i też zorganizować sobie taki czas konkretnie na to. Ale faktycznie no już dłuższy czas czegoś takiego nie było. Ja brałam udział do tej pory w dwóch maratonach. Pierwszy jakoś na wiosnę i to był 24-godzinny maraton, a drugi w czerwcu, on już trwał 2 tygodnie i wtedy czytaliśmy literaturę dziecięcą. Ale już jakiś czas brakowało mi właśnie takiego 24-godzinnego maratonu. No i tak stwierdziłam, że skoro tyle czekam i czekam i nikt tego nie robi, no to ja to zrobię. Także ogłaszam 24-godzinny maraton czytelniczy od piątku 17 grudnia o 15:30 do soboty 18 grudnia też o 15:30. Jeśli chodzi o tematykę, nie chciałam narzucać jakiegoś konkretnego gatunku czy jakiejś innej konkretnej kategorii, ale myślę, że możemy zrobić maraton takich komfort książek, czyli po prostu takich, z którymi każdy z nas się dobrze czuje, któremu się dobrze czyta. Myślę, że to będzie taka dobra kategoria na zbliżające się święta i wolne. Czyli nie bierzemy książek, które już dawno chcieliśmy przeczytać, ale są ciężkie, więc się do nich zmusimy na maratonie. Nie. Właśnie chodzi o to, żeby było z tego jak najwięcej przyjemności i właśnie takiego odpoczynku. Jeżeli chodzi o zasady, to właściwie nie ma ich wiele, oprócz tego, żeby czytać w tych godzinach. To nie polega oczywiście na tym, że przez 24 godziny macie czytać, nie jeść, nie spać i umrzeć, ale przeczytać 10 książek. Jakby nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, żeby sobie zorganizować tak ten czas, żeby faktycznie móc więcej poczytać i w ten sposób odpocząć. Ja faktycznie chciałabym sobie tak zorganizować te 2 dni, żeby no nie musieć robić nic oprócz czytania i spania. Ale no możecie robić jak chcecie. W każdym razie mam nadzieję, że dołączycie do mnie. Dajcie znać w komentarzu, czy zamierzacie wziąć udział. Jeszcze przyjdę do Was dzień przed maratonem z książkami, które ja będę czytać, żeby może Was zainspirować albo pokazać Wam jakieś lekkie tytuły. Też możecie zobaczyć na mój ostatni TBR, tutaj daję link w kartach, bo to też były dosyć takie lekkie książki. Także mam nadzieję, że będziecie ze mną w piątek i w sobotę, a na razie trzymajcie się, czytajcie i do zobaczenia!